Siemaneczko, ziomeczki, jestem Piksu, a ze mną jest radoczen.
A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Survival Games, czyli SG.
Survival Games.
To jest trzeci odcinek.
Dobra, dawaj, 3, 4, dobra.
Do widzenia. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Widzę cię. Jesteś, patrz, skaczę, widzisz?
Czekaj, patrzę.
Widzisz? Tak, jestem, skaczę, widzę cię też.
Widzę. Ale dobra, ja idę, pierwsze co robimy, to idę po skrzynki.
Tutaj po to, nie? Teraz. Teraz idziecie normalnie?
Ja idę tutaj po te skrzynki.
No po to tutaj, no. Bo tutaj nie ma za bardzo gdzie uciekać na tej mapie, nie, nawet nie grałem na niej ani razu. Ona jest nowa. Dodana. Pierwszy raz na nią gram. A uciecz grałem już do SG. Tam u góry też są skrzynki. Chyba, bo ja tam, tak, tam są też u góry chyba skrzynki. Ty idziesz potem na dole czy na górze?
No, na górze. Ja idę na górze. Chodź, widzę,
Już pójdź.
więc ja zaraz będę musiał iść na obiad, ale zaraz będę musiał iść na obiad za jakieś 10 minut, więc będę...
Sorki teraz. Zagramy jedną rundkę, on sobie pójdzie gdzieś i jeszcze może coś nagramy.
No to ja jadę do cioci ten.
Jeszcze może jeden odcinek po prostu. Jeszcze chwilę.
To są dźwięki, jak uderzam się w chatę. Więc dobra, i teraz tak.
I te też.
Dobra. Ej, patrz, zobacz!
Patrzcie.
Tam u góry pewnie będzie skrzynka.
Nie. Nic jeszcze nie będzie.
Na tej mapie nie ma gdzie uciekać. Dobra, tutaj idę do końca.
Ja biegnę tutaj po tej skrzynki i potem uciekam gdzieś.
Ale dobra.
Biegniesz po to tutaj?
Ja biegnę sobie tam na dole.
Dobra. 3, 2, 1, go.
Biegnę po... Gościu ma sprinta, no
No, nie, bo on ma VIPa chyba.
ani jednego, a ja ani jednego nie zabiję.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Chodź do góry, chodź do góry.
To wbijaj tam.
Ej, są lepsze rzeczy.
Tam u góry?
Tak, są jakieś lepsze rzeczy. Nie ma nic. Wszyscy pozabierali.
Są. Nie, bo jedną skrzynkę zostawili. Chodź, gdzie jesteś? Widzę cię.
Ja idę tam na dół.
Stój tam. Bo ci już się tam naparzają. Uciekaj. Widzę cię, ja za tobą biegnę.
Ja się tam uciekam.
Mam dla ciebie spodenki i chyba hełmiki, buciki.
Patrz, ja idę tędy, zobacz.
Wiem, bo ja cię widzę. Widzę cię.
Widzę.
Masz, chodź. Ubierzemy się, chodź. Masz jakąś broń?
Gdzie ty jesteś?
Okej, ja zakładam to, to, za chwilę i to, i to.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Masz, masz.
Tutaj.
Masz to?
Nie, ja cię nie widzę. Patrz, niewidzialny jesteś. Nie mogę cię uderzyć, nic nie mogę cię. O, widzę cię.
Widzisz? Dobra, ale mnie nie bij, okej?
Mhm.
Masz?
Ale nie tak nie widzę.
No stary, zaraz ci oddam.
Patrzę, czy nic nie idzie.
Masz.
Jak na czarnym rynku, patrzę się, czy nic nie idzie.
Dobra.
Dobra, zapierdzielamy tam.
Mam
Ej, co tu jest?
jakiś domek. Tutaj mogą być skrzyneczki.
Brać pieniądze. Możemy tędy iść, dobra. Uuu, ale fajne. To jest dziura oczywiście. Ja tędy się dostanę. Patrz, patrz, weź ten.
Jestem w środku. Dwie skrzynki! Ktoś jest niewidzialny. Ktoś mi zgarnia rzeczy. Ktoś jest niewidzialny.
To ja.
Tak ty.
Tak. Widzisz?
Kurde, zgarnąłeś mi wszystkie rzeczy. Oddawaj teraz coś. Buciki żelazne. Masz coś jeszcze? Hełmik jakiś dobry nie masz? No, hełmu.
Ten niewidzialny.
Jesteś niewidzialny.
Teraz już jestem.
Masz jakąś broń? Masz, dobra.
Mam.
Coś.
Ej, patrz, zobacz. To są jakieś pomieszczenia, podejrzewam. Czekaj, nie, nie ma tu nic. Nie ma tu nic. Głupie.
Dobra, chodź za mną.
Tu jest dziewiątka.
Co?
To jest jakaś liczba 9. Widzisz tu u góry?
Gdzie?
Tutaj za nami, patrz, 9, 5.
O, widzę, no.
Ale co ona tutaj robi?
Chodź, tu jakiś pokój dziewiąty albo coś, chodź. Chodź tutaj.
A deathmatch za ile jest?
Będzie pokazane zaraz.
Patrz, zobacz. O, otwórz.
W piecyku nic nie ma? No.
Za 5 minut będzie deathmatch.
Dobra. Pięć, no.
Ale pieniądze.
Dobra, chodź.
O, mam rzeczy.
Nie, ktoś tu znalazł.
No ta patrz.
Ja też tam otwieram. Masz coś do mnie?
Nie.
Potrzebuję żarcia. Bo nie mam nic.
Czekaj. To trzymaj. Ej, tutaj się nie da przejść, to jest jeden problem.
Surowe mięso, dzięki.
Ej, nie da się tędy przejść.
Brawo.
Ej, ja pierdzielę.
Ej, daj mi coś do żarcia.
Wiem, jak tam wejść! Wiem, jak tam wejść.
Daj mi coś do żarcia.
Bo to żryj tu, trzymaj.
Dzięki, o. To mi bardziej.
Dobra, ja tutaj idę, patrz, tędy. Tak jest taka dziura. What the? Patrz, jaka pułapka.
What the help?
Jak tu ciemno.
Uważaj, żeby nie było misterów.
Na ludzi. Patrz, patrz, jak tu ciemno. I tu jest ciemno jak w kociej dupie.
Widzisz skrzynkę?
To nic nie. Ja też widzę. Dawaj kasę. Cię zabiję. Dawaj kasę, powiedziałem. O, dzięki za kasę, dobra.
Masz, masz, masz. Masz mieczyk. Rzuciłem ci mieczyk.
Ej, chcesz zbrojkę najlepszą? Trzymaj. Trzymaj zbrojkę.
Mam ją właśnie na sobie.
A to jest lepszy kamienny czy złoty?
Co?
Kamienny.
Kamienny. O wiele, wiele lepszy. Ma damage. Gdzie jesteś? Tam.
A patrz, ja tędy idę.
Kamienny mnie ktoś bije.
Patrz, bije. I znowu jakiś znak. To jest C.
Pewno.
Deathmatch, zagraj deathmatch. Dobra, ej, patrz, tam są drzewa. Nie.
I tam chyba skrzynkę widzę.
Czekaj, to nie są drzewa. Co to jest?
To jest gąbki praktycznie.
A to jest...
Kill me, kill me. Ktoś tu się kill me. Jest, o, widzę skrzynkę, widzę skrzynkę. Chodź za mną.
Ktoś mówi, żeby go zabić.
Chodź za mną, widzę skrzynkę.
Ja też widzę skrzynkę. Nie, to nie jest skrzynka. Nie, tutaj nie ma skrzynek. O, patrz, to jest to pomieszczenie, do którego próbowaliśmy wejść, ale się nie dało. Zobacz, widzisz? Patrz.
Mam bucik cieple, a mam drugi kamienny mieczyk.
Patrz, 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 zobacz, piecyk. Można coś przepalić.
Co?
Ej, tu jest tajemne przejście.
Chodź, mam takie dobre buciki, ale ja cię teraz nie widzę.
Zobacz. Ja też nie widzę, ja idę tutaj, patrz.
Chodź, mam ciebie. O, widzę cię, czekaj. Tamtą stronę.
No widać, no, widzę cię. Widzę cię w drugim filmie.
Tutaj masz, masz.
Dawaj kasę.
Czekaj. Masz to? Kurde. Masz to?
Dawaj kasę.
I to.
Gdzie jest kasa?
I to.
Dawaj kasę, powiedziałem.
I to. Masz.
Dawaj kasę. Gdzie jest kasa?
Zakładaj to też.
Złotą?
Złotą, złote te spodenki i złote buciki.
Złote, brudne spodenki. I will. Cool. Nie ma złotych butów.
Ale tamte, te srebrne. O, i teraz dobrze.
Ej,
I teraz masz dobry secik.
dobra, idziemy do brudnego sieci.
Stary, masz taki sam set co ja.
Zobacz, patrz ja.
Ej, ty masz stary, to wszystko stary co ja, oprócz hełmu, bo ja mam hełm żelazny, a ty masz kolczasty. Dobra.
Patrz, Jestem. Zaraz będę musiał podładować telefon.
Za minutę będzie deathmatch. Jeszcze za półtorej minuty.
Chyba za minutę albo za 2 minuty, nie wiem, nieważne.
Co?
Ale patrz, ile ludzi na tym.
Dwie. Czekaj, zobaczę ile ludzi. Co będziemy? Nie no, chyba raczej nie my tylko.
Jedna minuta.
Jedna minuta, dobra.
A dobra, to zbierzemy jeszcze tutaj rzeczy. Jest skrzynka.
Może tylko nie.
Chyba że skrzynki nie ma.
Pusta. Tak i ja ją wcześniej zebrałem.
Patrz, zobacz, ja tutaj idę do góry, zobaczę, bo tam jest podświetlone, to będzie skrzynka.
Nie wiadomo.
Zobacz, patrz, antena. To będzie tutaj coś.
Nie wiem, czy dasz radę przez jedną minutę coś tam wziąć.
Ej, zobacz, mam dwie skrzynki już, zobacz. Zabieram wszystko. Buciki kolczaste. Hełm kolczasty dać ci?
Nie, bo mam lepszy. Akurat.
Ja sobie buciki kolczaste ubiorę, zobacz, patrz. Ja cały kolczasty jestem.
Nie, lepsze jest to. Patrz, musisz załóż sobie to i to. To jest o wiele lepsze. Będziesz miał lepszy armor. Czekaj chwilę. Mam torcik. O, deathmatch.
3, 2, 1, naparzamy się.
Dobra. Naparzamy, naparzamy, naparzamy. Kto jest gdzie? Tego dawaj.
To jest babka.
No wiem.
Zabiliśmy ją, jest, wygrana.
Poczekaj chwilę. Czyli co?
Patrz, zobacz, patrz, ile mam rzeczy.
Ja zgarnąłem znowu diaksa. Poczekaj chwilę. Jeszcze się nie naparzamy. Ej, nie, kto mnie coś mnie bije? Ej, coś mnie bije.
Mi też coś było.
To się coś nie... O kurwa, ktoś szedł do lawy. Ktoś szedł do lawy.
Tańczący król.
Czekaj chwilę.
24. Musimy się zabić.
Ale poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Zjedz najpierw, żebyś nie się. Czekaj, ubierzemy się.
Czekaj, czekaj jeszcze.
Ubierzemy się lepiej.
Wybieram wszystko żelazne.
Co?
Wybieram wszystko żelazne. Mam wszystko żelazne. Czekaj, jeszcze chwila.
Dawaj, bo jedziemy.
Czekaj, bo tutaj mam Zobaczmy, kto wygra.
Daj. 3, 4.
4.
Jest, i wygrałem znowu. <laughs> Dobra, rozgrywka z wami i cześć.
Żegnamy się z wami i cześć!